Halo, y, widzowie, z tej strony Kacper. Y, Witam Was na kanale Kacper dwadzieścia jeden i dzisiaj robię przedstawienie do kanału, bo tamten y, mi ktoś się włamał na niego i nie wiem, co się stało, ale po prostu no straciłem do niego hasło, coś się stało z nim i no, ale jak wiecie z poprzedniego mojego kanału, będziemy nagrywać y, Roblox Brookhaven z tym, z kolegami i subskrybujcie mój kanał, bo będzie dużo fajnych filmów niedługo i papa.